Trudno jeszcze powiedzieć przed nowelizacją, jaki będzie deficyt. Mogę powiedzieć, że on będzie znaczący, na pewno kilkuprocentowy, natomiast czy to będzie liczba bliższa 8 czy 5, to trudno dzisiaj jeszcze przesądzić. Jedno jest dla mnie najważniejsze. Ratujemy gospodarkę polską, ratujemy miejsca pracy i to, czy będzie ten deficyt 6, czy 7, czy 8, czy może 9%, nie jest dla mnie najważniejszą liczbą, najważniejszą daną. Najważniejsze jest to, żeby polska gospodarka i polskie społeczeństwo w miarę suchą nogą przeszły przez ten szalenie trudny czas, przez ten kryzys, który już przez bardzo wielu ekonomistów jest określany jako największy kryzys od 100 lat. Kryzys, który przeora gospodarkę światową, spowoduje, że nic już nie będzie tak jak dawniej. Ja chcę, żeby polskie branże, te, które najbardziej ucierpiały, ale też te, które się rozwijają dynamicznie, żeby one miały szansę na rozwój gospodarczy już wkrótce, już po pierwszych tych etapach luzowania obostrzeń. I cieszę się, że chyba jest na to szansa, jest na to coś więcej niż tylko mały promyk nadziei. Widać to po danych. Ostatnio Bloomberg podaje, że polska gospodarka wśród wszystkich gospodarek unijnych będzie jedną z tych najmocniejszych, a przypomnę, że niestety nie jesteśmy najbogatszym krajem Unii Europejskiej. Te bogatsze, dużo bogatsze kraje od nas ucierpią mocniej niż Polska. To świadczy o tym, w jaki sposób my radzimy sobie z kryzysem od strony gospodarczej. Podobnie dane Komisji Europejskiej poświadczają to, że polski wzrost gospodarczy w 2021 roku połączony z tą recesją, która prawdopodobnie pojawi się w tym roku, da nam najszybsze odbicie ze wszystkich krajów członkowskich. To duża radość, ale jeszcze zaczekajmy chwilę, bo nie wiemy dokładnie, jak będzie wyglądał trzeci kwartał, czwarty. Na razie jestem przekonany, że te nasze działania po stronie fiskalnej, finansowej, monetarnej, budżetowej, gospodarczej, dotyczącej poszczególnych sektorów, eksportowej, one są słuszne, one są właściwe, one są chwalone przez największe instytucje międzynarodowe. Ten nasz kierunek działań jest przez nie potwierdzany. Ale codziennie działają sztaby gospodarcze, które czasami muszą zmieniać strategię, czasami muszą zmieniać naszą taktykę działania. I tak jak powiedziałem, z umiarem, w cichości, z pokorą podchodzimy do tego kryzysu, który jest kryzysem szalejącego morza wokół nas, wielkiego, nieznanego wyzwania, z którym mierzy się cały świat. I dlatego dzisiaj nie jestem w stanie dokładnie określić, jaki będzie deficyt budżetowy. On będzie znaczący, ale to nie on jest najważniejszym parametrem, tylko stabilność sektora finansów publicznych, polskie miejsca pracy i ocalimy tak wiele polskich miejsc pracy, jak tylko będzie to możliwe.